W poprzednim wykładzie sformułowałem drugą zasadę termodynamiki, która w sformułowaniu Kelvina brzmi, że nie istnieje proces termodynamiczny, którego jedynym rezultatem jest pobranie ciepła z danego zbiornika i całkowita zamiana na pracę, lub w sformułowaniu Kelvina Plancka tam jest mowa, że nie można zbudować urządzenia działającego cyklicznie, które pobiera ciepło z jakiegoś zbiornika i w pełni zamienia na pracę. Czyli krótko mówiąc, jeśli mamy jakiś zbiornik o jakiejś temperaturze, mamy zbiornik o jakiejś temperaturze, teraz pobieram ciepło, Tu mam jakieś urządzenie na przykład, działające w sposób cykliczny i wykonuję pracę. Dobrze? Druga zasada termodynamiki mówi, że takie urządzenie jest niemożliwe do skonstruowania. Ale załóżmy przez chwilkę, wyobraźmy sobie przez chwilkę, że skonstruowałem takie urządzenie. Oczywiście to jest niemożliwe, ale załóżmy, że skonstruowałem takie urządzenie. To jaka byłaby konsekwencja takiego urządzenia? Czyli mam zbiornik o jakiejś temperaturze T, pobieram sobie teraz ciepło i teraz to urządzenie działa w sposób cykliczny, wykonuję sobie pracę i na przykład tą pracę zużywam, żeby pocierać jakieś ciało o temperaturze T' większe od T. Czyli wykorzystuję tą pracę, żeby pocierać ciało o temperaturze T' większe od T, czyli ciepło, czyli ciało o większej temperaturze, o T temperaturze. Wtedy efektywnie przekazywalibyśmy ciepło z ciała o mniejszej temperaturze do ciała o większej temperaturze, a czegoś takiego się po prostu nie obserwuje. Nie obserwujemy, żeby ciało o mniejszej temperaturze przekazywało ciepło do ciała o większej temperaturze. Czyli krótko mówiąc, okazuje się, że drugą zasadę termodynamiki można sformułować jeszcze w inny sposób. Ja może to najpierw narysuję. Wyobraźmy sobie zbiornik o temperaturze T1. Mamy zbiornik o temperaturze T1. Teraz mamy coś takiego. Tu mamy jakieś urządzenie. I tu na dole mamy zbiornik o temperaturze T2. Tutaj mamy zbiornik o temperaturze T2. Czyli gdybyśmy mogli zbudować takie urządzenie, które narysowałem tutaj na samej górze, to jeszcze raz korzystamy z tej pracy i pocieramy ciało o większej temperaturze i efektywnie byśmy przekazywali ciepło z ciała o mniejszej temperaturze do ciała, a niepotrzebnie, do ciała o większej temperaturze. A takie coś, proszę Państwa, jest niemożliwe. Takie coś jest niemożliwe. Tutaj T1 jest większe od T2. Oczywiście możliwy jest proces, możliwy i powszechny jest proces odwrotny. To znaczy pobieramy ciepło z ciała o temperaturze T1 i przekazujemy do ciała o temperaturze T2. Więc drugą zasadę termodynamiki formułuje się jeszcze w następujący sposób i to jest tak zwane sformułowanie Clausiusa. To był taki fizyk niemiecki urodzony w Koszalinie, miał znakomity wkład do termodynamiki.
Druga zasada w sformułowaniu Clausiusa brzmi następująco. Nie istnieje proces, którego jedynym wynikiem byłoby przekazanie ciepła z ciała o temperaturze niższej i przekazanie do ciała o temperaturze wyższej. Czyli to, co tutaj mam na dole narysowane. Taki proces, proszę Państwa, jest niemożliwy. Czyli takie samorzutne przekazanie ciepła z ciała o temperaturze niższej do ciała o temperaturze wyższej jest po prostu niemożliwe. Dobrze, teraz chciałbym wybiec w przyszłość na chwileczkę. Wybiegam teraz w przyszłość na chwileczkę. No, ktoś powie, no to jak działa lodówka? Przecież w lodówce, tam w środku, prawda, pobieram ciepło z lodówki, czyli rzeczywiście ochładzam zbiornik, ochładzam wnętrze lodówki, czyli wygląda na to, że mogę pobrać ciepło z jakiegoś ciała o mniejszej temperaturze i przekazać te ciepło gdzieś na zewnątrz, prawda? Tak, rzeczywiście, proszę Państwa, tak można zrobić, ale nie o tym mówi druga zasada termodynamiki. W drugiej zasadzie termodynamiki mówimy, że nie istnieje proces, którego jedynym wynikiem byłoby przekazanie ciepła, czyli takie samorzutne przekazanie ciepła ze ciała o temperaturze mniejszej do ciała o temperaturze większej. Lodówka na przykład działa w troszeczkę inny sposób i ja to teraz narysuję. Znowu mamy zbiornik ciepły. Znowu potrzebujemy mieć dwa zbiorniki. Mamy tutaj zbiornik o mniejszej temperaturze. No i teraz tak, tutaj mamy T1, tutaj mamy T2, tutaj mamy jakieś urządzenie. Więc możliwa jest następująca sytuacja. Pobieram jakieś ciepło o wartości Q2 z ciała o temperaturze, ze zbiornika o temperaturze T2. Tutaj mamy zbiornik o temperaturze T1. Czyli pobieram ciepło o wartości Q2 ze zbiornika o temperaturze T2. Teraz muszę wykonać pracę nad układem. Muszę dostarczyć pracę do układu i wtedy przekazuję ciepło o wartości Q1. Taki proces jest możliwy, ale muszę mieć dwa zbiorniki o różnych temperaturach oraz muszę dostarczyć pracę. I dokładnie tak działa lodówka. Trzeba wykonać pracę, aby wymusić przepływ ciepła z ciała ze zbiornika o temperaturze T2 do zbiornika o temperaturze T1. I w opisie do tego wykładziku pokazuję filmik, gdzie jest ładnie wytłumaczona zasada działania lodówki. No i w lodówce właśnie sprężarka jest odpowiedzialna za dostarczanie pracy do układu, dzięki której możemy pobierać ciepło z ciała chłodniejszego i przekazywać ciepło do ciała cieplejszego. No ale wróćmy teraz do drugiej zasady termodynamiki w tym ujęciu Clausiusa, że samorzutnie ciepło nie może przepływać z ciała chłodniejszego do ciała cieplejszego. No i wyobraźmy sobie, że mamy następujący układ. Mamy jeden zbiornik oraz mamy drugi zbiornik.
Po lewej mamy cząsteczki gazu, które mają bardzo dużą prędkość, prawda? I tu jest jakaś temperatura T1. Po prawej mamy cząsteczki gazu, które mają małą temperaturę, czyli mają małą średnią energię kinetyczną. Ja znowu, proszę Państwa, zakładam, że tutaj liczba cząstek to jest rzędu liczba Avogadra, tutaj liczba cząstek jest rzędu liczba Avogadra, czyli bardzo duża liczba cząstek. I tutaj mamy, zapomniałem dodać, T2. Dobrze, czyli mamy T1 jest większe od T2. Temperatura po lewej jest większa od temperatury po prawej. No i oczywiście średnia energia kinetyczna na cząsteczkę gazu tutaj jest większa od średniej energii kinetycznej na cząsteczki po prawej. I teraz usuwam, proszę Państwa, ściankę. Usuwam ściankę, no i co się będzie działo? Ano te cząsteczki szybkie będą się zderzać z cząsteczkami wolnymi i nastąpi wymiana energii. Po pewnym czasie temperatura się ustabilizuje i każda cząstka będzie miała mniej więcej taką samą średnią energię kinetyczną, prawda? Już nie będzie takiego podziału, że po jednej stronie mamy cząstki szybkie, a po prawej mamy cząstki wolne, tylko wymieszają się te cząstki i ustabilizuje się temperatura. I w tym przypadku ciepło płynie w prawo. Ale jest pytanie, czy jest możliwe, aby cząstki się samorzutnie znowu pogrupowały. Czyli ja usunąłem tą ściankę, wymieszały się te cząstki, ciepło przepłynęło w prawo, no bo średnia energia kinetyczna po lewej jest większa niż po prawej, a pod koniec jak się wyrówna, to ta średnia energia kinetyczna, prawda, po lewej opadnie, po prawej wzrośnie. Czy jest możliwe, aby te cząstki samorzutnie pogrupowały się tak, że znowu po lewej będą cząstki szybkie, a po prawej będą cząstki wolne? Druga zasada termodynamiki mówi, nie, to jest niemożliwe. To znaczy teoretycznie to jest możliwe, ale prawdopodobieństwo jest tak fantastycznie małe, że nikt nigdy tego nie zaobserwował. No bo żeby był taki możliwy proces samorzutny, no to w pewnym momencie ciepło musiałoby przepływać właśnie z cząsteczek o temperaturze o zimniejszych do cząsteczek o większej temperaturze. A takie coś jest niemożliwe. No i ten proces jest bardzo podobny do następującego procesu. Wyobraźmy sobie, że mamy taki prostokątny pokój. Tutaj jest przegródka. Ja tutaj w jednej z połowie mam cząsteczki gazu. Znowu liczba cząsteczek rzędu liczba Avogadra. Bardzo dużo cząsteczek. No i teraz, proszę Państwa, usuwam tą ściankę. Jeśli usuwam tą ściankę, to wiemy, co się stanie. Po chwili cząsteczki wypełnią całą objętość tego pokoju, no i wytworzy się jakaś równowaga termodynamiczna. Ale powstaje pytanie, czy samorzutnie, czy istnieje taka możliwość, aby samorzutnie te cząstki znowu się tak pogrupowały, że nagle Po prawej stronie mam tylko cząstki, a po lewej nie mamy cząstek. No wiemy z doświadczenia, że nigdy nic takiego się nie zdarzyło, no bo nikt jeszcze nie siedział w pokoju i nagle zobaczył, że nie ma czym oddychać, bo wszystkie cząstki poszły na przykład w jeden kąt, prawda? Czyli i to jest znowu druga zasada termodynamiki i my do tego jeszcze wrócimy. I teraz powtarzam, teoretycznie to jest możliwe, no bo jeśli te cząstki zaczęły w taki sposób, to jest możliwe, że zupełnie przez przypadek wszystkie cząstki nagle znowu się zgromadzą po prawej. Teoretycznie to jest możliwe, ale nikt nigdy czegoś takiego nie zaobserwował, bo prawdopodobieństwo jest fantastycznie małe. I ja teraz próbuję oszacować, jak małe jest to prawdopodobieństwo. Więc tak, załóżmy, że mamy n cząstek. Bierzemy pierwszą cząstkę, więc ta cząstka może być albo po lewej, albo po prawej. Prawdopodobieństwo, że będzie po prawej, no to jest 1/2. Teraz biorę drugą cząstkę i znowu, jaka jest szansa, że będzie po lewej, po prawej? No po prawej będzie z prawdopodobieństwem 1/2, czyli 1/2 razy 1/2. To jest prawdopodobieństwo, że dwie cząstki będą po prawej. Teraz dla trzeciej cząstki będzie znowu 1/2 i tak dalej, i tak dalej, razy 1/2. To jest dla n cząstek. To jest prawdopodobieństwo, że n cząstek znajdzie się po prawej. No a to się równa 1/2 do potęgi n tej. No i teraz weźmy sobie n równa się 20. No oczywiście 20 cząstek to jest nic. Ja cały czas mówię tutaj o liczbie 10 do potęgi 23, ale rozpocznijmy od n równego 20. No jeśli policzymy to prawdopodobieństwo, czyli 1/2 do potęgi 20, to dostaniemy, że to jest około 10 do minus 6. Czyli nawet dla 20 cząstek prawdopodobieństwo, co jest naprawdę mało cząstek, no 20 <laughs> to jest rzędu 1. Dla 20 cząstek prawdopodobieństwo, że one wszystkie nagle zgromadzą się w jednej połowie, jest rzędu 1 podzielone przez milion, czyli bardzo małe prawdopodobieństwo, ale wciąż możliwe. Jeśli byśmy byli cierpliwi, jest szansa, żebyśmy się doczekali, że 20 cząstek zgromadziłoby się tylko w jednej części. Weźmy n równa się 100. Teraz 1/2 do potęgi setnej. W przybliżeniu, proszę Państwa, to już jest 10 do minus 30. No to już jest, proszę Państwa, liczba bardzo, bardzo mała. Weźmy n równa się 1000. N równa się 1000 to jest wciąż nic w porównaniu do 10 do potęgi 23, taka typowa liczba cząsteczek gazu. Tutaj prawdopodobieństwo jest 10 do potęgi około minus 301. No to już jest, proszę Państwa, liczba tak mała, że sobie trudno wyobrazić. Więc dla wszystkich takich praktycznych zastosowań, no to proszę Państwa, to już można powiedzieć, że to jest 0, prawda? A proszę zobaczyć, że tu jest wciąż n równa się 1000, a 1000 to jest nic w porównaniu do n rzędu 10 do potęgi 23. Dla n rzędu 10 do potęgi 23 prawdopodobieństwo matematycznie nie jest 0, ale to jest liczba fantastycznie bliska zeru. I to, proszę Państwa, pokazuje, co to znaczy, że coś jest teoretycznie możliwe, ale w praktyce nieobserwowalne, bo prawdopodobieństwo jest tak bliskie zeru, że aż trudno sobie to wyobrazić. I tego właśnie dotyczy druga zasada termodynamiki. Druga zasada termodynamiki mówi, że coś jest niemożliwe, Ale w takim sensie, w sensie statystycznym, to znaczy, że prawdopodobieństwo zajścia czegoś jest fantastycznie małą liczbą, tak małą, że nikt nigdy tego nie zaobserwuje. Dziękuję.